A w dzisiejszym odcinku totalnie porąbana animacja do gry rytmicznej, czyli Boss Fight, animacja z Wiedźmina storyboardowa, coś z Minecrafta, coś z Lego i potężna animacja z plasteliny dla samego Pateckiego. I dużo więcej. Zapraszam na film. Siemano, z tej strony Prozure, a dzisiaj będę sprawdzał wasze projekty i wasze animacje, które wysłaliście na maila prozure animacje małpa gmail kropka com. Bez muzy komercyjnej, najśmieszniejsze, najlepsze i najciekawsze pokazuję w odcinku. Łapa w górę mile widziana i w komentarzu wpiszcie hashtag lato, bo jest idealnie połowa wakacji. Dajcie znać, co już robiliście i jakie jeszcze plany na was czekają. Lecimy z odcinkiem. Dzisiaj sobie chillujemy i sprawdzamy wszystko na Asusie ZenBooku Pro Duo. Klasycznie jest gorąco jak diabli, Majorka w Polsce, tak jak już mówiłem. I na dzień dobry mamy Lego Animation od Radexa. Sprawdźmy. Okej, coś bardzo prostego i bardzo szybkiego. Nawet bym powiedział, że za szybkiego, ale... Okej, trochę brakowało klatek, ale jestem w stanie zrozumieć to, że brak zdjęć zamaskowałeś bardzo przyspieszonym F P S-em. Jest to jakiś pomysł. Spoko, lecimy dalej. Animację Save Crita od Bartosza. I okej, na razie mamy dwudziestosekundową pętlę siedzącego, jak mniemam, na krześle od tyłu. E, jegomościa z kawą. Tam to jest chyba po prostu gif, który się zapętla. Spoko, prosty, ale przyjemny. Brakuje jedynie konkretnego migającego światła w którymś z okien bloków, bo to, że tutaj lampeczka sobie świeci, wiadomo, nachodzi tutaj, więc symbol dobrze jest zduplikować, żeby nie nachodziło na front. E, kontakt, no jest to pewnie dość niebezpieczne miejsce pracy, ale okej. Tu jakieś kartony po pizzy, jak mniemam, trochę wąskie. Mam wrażenie, że powinny być trochę bardziej szersze, mimo perspektywy. E, Poza tym spoko, przyjemniaczek. Bardzo przyjemnie zrobiony dym. Mało klatek, ale przyjemnie sobie symultanicznie ku górze odchodził. To na plus. Może wam też od razu powiem, dlaczego mnie nie było teraz przez tydzień. Byłem bardzo zajęty robieniem dwóch potężnych projektów, ale niedługo w końcu będzie ujrzy światło dzienne teledysk, nad którym się bawiłem ostatnimi czasy i spory projekt z dużym twórcą, który robiłem sobie w ostatnich kilku dniach. Ale o tym dowiecie się już niedługo. Polski Drift. Siema Prozure ogółem, wysyłam ci animację, której od jakiegoś czasu zacząłem tworzyć w swoich filmach. Okej, metrażowego, dobra, dobra, dobra. Sprawdźmy, co tutaj dla mnie masz.
When the White Wolf fought a silver-tongued devil, his army of elves and his hooves did they revel. They came after me with masterful deceit, broke down my lute and they kicked in my teeth.
Jest to bardzo proste storyboardowe mm, animowanie, ale jest to przyjemne, wiadomo, no ogień i to wszystko mogłoby zostać lepiej wykonane, jeżeli chodzi o rysunek sam w sobie, no bo umówmy się, to jest kilka kresek. Ale poza tym spoko, mały, przyjemny przerywnik. Jak rozumiem, to jest gameplay po prostu z gry. Oczywiście, że tak. Ale fajnie, że wplatasz pasję, mimo że grasz w gry i się jarasz grami też jako gameplay, to robisz do tego jakiś fajny addon w postaci animacji. To ja szanuję akurat coś takiego.
Jesteś... Jesteś Wiedźminem.
Jesteś Wiedźminem, skurczybyku. No i wiadomo, resztę już znamy. Bardzo fajne i ja za-, naprawdę szacun za to, że wplatasz w filmy swoją zajawkę, jaką jest animacja. Jest to proste, jest to storyboardowe, mocno opowiadane i prawdopodobnie stylizowane na cutscenkach bądź na czymś, co jest z samą grą związane, ale mimo prostego wykonania jest to naprawdę ciekawym uzupełnieniem i urozmaiceniem samego gameplayu moim zdaniem. Fajne, lecimy dalej. W G R Animation, nazywam się Piotr Wagner. Możesz mnie kojarzyć z animacji stworzonej dla Jakuba Pateckiego. Kojarzę cię jak najbardziej z tych fenomenalnych plastelinowych animacji i prawdopodobnie ten mail już trochę ma i nie wiem, czy nie ty robiłeś animację przy okazji tego wielkiego filmu z bazą o tym więzieniu. Zaraz się przekonamy. <laughs> Przeczytałem cały poemat, podziwiam ciebie i to, co robisz i tworzysz, jesteś przekozak. Bardzo dziękuję. Każdy robi swoje, tak przynajmniej mi się wydaje. Okej, więc wysłałeś tą animację. Ją również kojarzę. Plastelina, nie? Imagine. Okej. Wiecie, co jest chore? Że on to wszystko zbierał ręcznie i składał z tego set. Ja widziałem making of z tej animacji. Tyle pracy, że to się w głowie nie mieści. Jest plecaczek, dobrze znany. Boleśnie upadł, to naprawdę boleśnie wyglądało.
Hmm.
<laughs> I cyk. Nawet charakter zwierzaka jest dobrze oddany, nie?
Hmm.
A, o kurde! Poczekaj, tego nie widziałem już. Chcesz mi powiedzieć, że ty robiłeś frame by frame'ową animację stopklatkową z wykorzystaniem sztucznego światła i to sztuczne światło tak płynnie oświetla ci scenę? Jeżeli to oglądasz, napisz mi proszę, ile zdjęć na sekundę ustaliłeś w finalnym renderze. Bo obstawiam, że jest tu co najmniej osiemnaście. Mogę się mylić, ale co najmniej osiemnaście na sekundę jest. Nie no, to jest za płynne, tu musi być z osiemnaście. Nawet bym się przymierzył do dwudziestu czterech.
Wow. No, powiem ci szczerze, ta mała lampka czołowa, ja, ja jestem w szoku. Podoba mi się też to słońce w rogu i to, że mieszasz faktycznie plastelinę z takim lekkim, digitalowym, postprodukcyjnym stylem. No i wielki świat stoi przed nim otworem, prawdopodobnie. Oczywiście jest to koniec. Jestem naprawdę fanem. Mega dużo pracy, mega dużo wiedzy i skilla widać w tej animacji też. Yy, I sam fakt, że te sety były robione przez ciebie ręcznie, bo ja oglądałem ten postprodukcyjny film. Kiedyś, kiedyś, jak to zaraz zostało opublikowane u Pateca, bo pamiętam, że on to gdzieś promował, no jest to po prostu fenomenalny kawał warsztatu i pracy. No nie ma co gadać. V G R Animations ode mnie naprawdę potężny respekt masz, bo tu jest, no, ciężko o coś lepszego w poklatkowej animacji, jeszcze zrobionej plasteliną. Krokiecik jego animacja Minecraft, króciutki render, cztery sekundy, pyk, miecz w Creepera, elo. Proste, szybkie i w punkt. Lecimy dalej. Tymczasem Wojtek z szybkim rickrollem. No czy ja chcę to wam robić? Oczywiście, że tak. Lecimy dalej. <laughs> Ale pompuje ten pies.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A, bo to jesteś ty! To kojarzę, tego nie pokażę, bo humor był... Lubię taki humor, ale to nie jest na kanał tego typu. Piszesz mi tutaj, że robisz to pięć godzin, więc ma to faktycznie sens, bo jest to płynne i przyjemne. YouTube mi to wywalił. Niestety, nie moja to wina. Jakby to ode mnie zależało, to ja bym pokazywał wszystko, nie? A i sorry za moją szczecinę, ale fryzjera mam jutro, okej? Jak się pojawi komentarz fryzjer, to znajdę cię, gościu, nie? Znajdę cię. Mocno telepiąca się, wiadomo, rysuneczek prosty, ale coś poklatkowego. Na początek więcej klatek, yy, zadbaj o to, żeby dłoń przygotowała się do ruchu, żeby nadgarstek się może wygiął. Jak opada mu jabłko, niech to się zizautuje, żeby to było odczuwalne, że on coś złapał. Takie pierdołeczki. Zobacz sobie poradniki, na pewno dużo ci dadzą. Redix to jest gość, który robił animację chyba do takiej gry z kostką muzyczną. Nie jestem na bieżąco, pewnie wiecie lepiej niż ja. Oto mój projekt, nad którym męczyłem się ponad rok. Muzyka bez praw autorskich. Dziękuję, więc spokojnie możesz oglądać z dźwiękiem. Kiedyś ci wysłałem projekt z tej samej gry, to trochę czasu minęło, jak mój postęp w tworzeniu się zmienił. No jestem kurde ciekaw, potężny shit nadchodzi, nie? To jest w ogóle ciekawe do przetworzenia, do wyobrażenia sobie tego, co musiało być w jego głowie podczas tworzenia tego, nie? No, zaczynamy. Walka z bossem.
Okej. Jak rozumiem, musimy unikać wszystkich kolorowych błysków i tych elementów, a my natomiast jesteśmy tą kostką tutaj w prawym rogu, więc obserwujmy ją i starajmy się <laughs> zaobserwować, z czym się będzie jadła ta walka z bossem. Co tu się dzieje, nie? Ale w ogóle zajebisty motyw z tym... To z tym boksem, żeby uciec i kierunkiem, w który trzeba uciec, mega fajnie przekminiony, aż mam lekkie ciary. Mega fajnie przekminiony motyw do takiej gry rytmicznej. Ale płynniutkie to jest. Oj, musisz skomentować koniecznie, Redlix. Znajdę jakiś drop, gdzie jest totalny kosmos i sprawdzimy jeszcze najważniejszy, najbardziej hardkorowy fragment z tego. Ja w ogóle zgubił wątek, że muszę tu przed czymś uciekać i bym się cieszył tym, na co patrzę, nie? <laughs> Tak szczerze, już zapomniałem w ogóle o tym kwadraciku, którym trzeba spierniczać przed tym wszystkim.
Unidentified object from outer space.
Hmm. Bardzo dobre efekty specjalne, płynność tego, to jak to wszystko przechodziło między sobą, jak się zgrywało z rytmem, jak to wszystko finalnie zostało spięte w to, że mieliśmy pełną pętelkę przez agresję, która najpierw waliła w tego boksa, a potem przez, przez to, co z tego boksa wyrosło, te połączenia z tymi szarymi elementami, które były jakąś formą robota, zmieniały się w działa, w pięści i tak dalej, by na końcu zmienić się w dwie zębatki, które to po prostu zgniotą, dając nam wygraną. To jest bardzo pięknie przekminiony boss fight w grze rytmicznej. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, sprawdzajcie wszystkie linki do social mediów w opisie. To był Asus ZenBook Pro Duo i kończymy naprawdę, naprawdę ciekawą animacją od Redlixa. No jestem w głębokim szoku. Bardzo proste, ale jakże przyjemne i z pomysłem przede wszystkim. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Cześć!